Witam was wszystkich, widzowie, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Ja jestem Benkol. Dzisiaj, widzowie, spróbujemy wygrać jakiegoś mocnego skina. Ten odcinek tutaj potraktujemy stricte ze wszystkimi skrzyneczkami. No i zobaczymy, czy uda się jakiegoś super skinka wygrać, widzowie. Ja wam przypominam, jeżeli jesteście pełnoletni, macie ochotę zagrać sobie na Hellcase'ie, serdecznie was zapraszam, pierwszy link w opisie albo kodzie promocyjnym na stronie z kodem Benkol otrzymacie darmowe 70 centów oraz 10% bonusu do depozytu przy depozycie właśnie waszym. No i co, widzowie? Prawdopodobnie w następnym odcinku będzie konkurs fajny na kilkaset złotych, więc tutaj bądźcie czujni na kanale, zostawcie suba z dzwoneczkiem, oczywiście łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie, jakiego skina byście chcieli ujrzeć w konkursie. No a my lecimy sobie z skrzyneczkami. Myślę, że sobie możemy zacząć od skrzyneczki Fate Case. 5 skrzynek, może jak się uda tutaj kostkę dropnąć. Takie sobie dwie tury otworzymy po 5. Zobaczymy, może jakaś kostka poleci. W tym otwarciu na pewno nie. W tym otwarciu na pewno nie. Tutaj jest słabiutko. Dałem czwórka tylko, ale ona też jakoś tak mocno nie kosztuje. No dobra, lecimy dalej, lecimy. No dawaj jakąś kostkę, Hellcase'iku, mój drogi. Kurczę, tu był Gut Knife Marble Fade, ale no niestety nam się nie udało go dropnąć. No dobra, Fade Case nie oddał niestety. Fade Case niestety nie oddał. Ale to pójdźmy sobie może do naszej skrzynki ulubionej, która kiedyś była. Tylko gdzie ona teraz jest? Już nie pamiętam. Jest tutaj skrzyneczka Min moja. Ale ją sobie damy, widzowie, na Case Battle. Ją sobie damy na Case Battle, sobie pozwolę, bo jak wiecie, jak oglądaliście mnie kiedyś, to wiecie, że tą skrzynkę bardzo, bardzo lubię. Naprawdę bardzo, bardzo lubię. Więc zobaczymy. Tobi, miejmy nadzieję, że uda się nam to wygrać i że będziemy, kurczę, mieli fajny zasób w portfelu. No na razie PP Bizon do USPK, no to właśnie nie jest dobry drop. My tutaj liczymy na jakąś kostkę, może jakiś kołaszek Asimov, coś ten teges. No to też nie jest dobry drop. To też nie jest dobry drop niestety. No jakaś tutaj kostka by się przydała, nie? Musi tutaj kostka, okej. Bullet Rain, 77 dolarów w StatTraku nam poleciał. To jest dobrze. To jest dobrze. No jak to wygramy, to przynajmniej nie będziemy na minus, tylko na jakiś profit zawsze, ale na jakąś kostkę bym tutaj przygarnął. Jakąś kostkę bym tutaj przygarnął, okej, jest w porządku, jest w porządku. Jeszcze raz sobie stworzymy taką bitwę. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo ja to bardzo lubię, ale lecimy. Kałaszek Worcester Level, 26 dolarków. Lecimy dalej. Glock 18 Bullet Queen. Kurczę, on trafił MK za 50 dolarków. No dawaj jakąś kostkę, Cyrex. To też nie będzie jakoś dużo warte. Dwie skrzynki ostatnie, proszę, Hellcase.
Kurczę, okej, Golden Coil. <gasps> 250 dolarów. Tak jest! Tak jest! Tak jest! Pięknie, pięknie, pięknie. To ja mówiłem, widzę, że ta skrzynka jest kozacka, nie? 408 dolarków tutaj mamy. I jeszcze z tamtego battla, widzowie, mega fajnie nam dało. Ej, dobra, pójdziemy sobie na kontrakt z tych tanich skinków. Tutaj te do 20 dolarów sobie wszystkie damy. Okej, 89, 86. 86, okej, koska. No i jeszcze te myślę, że możemy sobie dać. Dobra, 128 dolarków. 115, no troszkę na minus, ale dobra. Na spokojnie. Dodajemy sobie. Dobra, jest profit, widzowie. Ale ta skrzynka min, kurczę, ja myślę, że ona może fajnie oddać, więc sobie tak, zróbmy 5 skrzynek min. Dwie, trzy skrzynki premium i dajmy do tego sobie Dream. Dopełnimy czterema, 516 dolarków. No widzowie, no to już jest mocny battle. Mamy fajny proficik, nie powiem, że nie. Więc lecimy z Jerrym. No, widzowie. Proszę, żeby tutaj ładnie oddało. Skrzynki 3 premium. Proszę, Hellcase. No nie, no takim dropem to ja nie chciałbym zacząć tutaj za 5 dolarków niestety. Lipa, lipa, lipa. Kurczę pieczone, no te PP Bizony mnie chyba lubią bardzo mocno, nie? Bardzo mocno mnie chyba one tutaj lubią. Okej, kałaszek Neon Revolution, 16 dolarków. No kurczę, on trafił M-kę za 7 dyszek. Unlucky, no tutaj P250 see you later. No ja będę miał see you later po tym odcinku, jak przegramy wszystko, a tak nie będzie mogło być. Proszę, dobry stan. 75 dolarów, okej, ale on też trafia M-kę za 65. See you later znowu, kurczę pieczone, no. Dawaj Hellcase, proszę. Ja pierdzielę. Ja walę, jaka lipa. Ajajaj, 5 skrzynek min teraz. No kurczę, no lipa dało strasznie z tego Dreama i z Premium. Nie spodziewałem się, że tak będzie lipny drop. No ale może tutaj coś jeszcze podratuje. Okej, 80 dolarków, no już tylko 15 dolarków jest różnicy. Jest to do nadrobienia. Okej, tym bardziej, że trafiamy sobie M, K, żartowałem. On lepszy stan Pepe Bizona dostaje. Okej, znowu ten Pepe Bizon nieszczęsny. No dobra, widzowie, ostatnia skrzynka 18 dolarów, wszystko albo nic, proszę bardzo. Ha, easy peasy. Easy peasy, 652 dolarki, pięknie. 784 dolarki, widzowie. Kurczę, na tej bitewce bym jeszcze spróbował Ruby Cherry jedną. To jest mocne, co robię teraz. Ale miejmy nadzieję, widzowie, że wygramy. Jeżeli to przegramy, to będziemy tylko stówkę dolarów na minus ogólnie overallowo z odcinka.
Okej, wygraliśmy. Ja pierdzielę. Ale to, powiem wam widzowie, że ładnie dało. Dobra, ostatni raz. Ostatni raz widzowie tą robimy skrzyneczkę. Miejmy nadzieję, że odda. Mamy fajny profit. Proszę. Na razie 400, około 50 dolarów na profit. Właśnie to jest ta skrzynka profitowa leci. Proszę. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Lipa. Lipa ogólnie dało wszystkim, bo kurczę. No nawet na profit nie wyszedł. 400 dolarków mamy. Kurczę. Nie wiem, jaką skrzyneczkę mogę tutaj zaryzykować. Może tą, hellcase Kilowatt. 5 skrzynek za 225 dolarków. No, daj coś, proszę. Daj coś dobrego. No nie, no to jest lipne. P2, w sumie P2000 dobry stan może być. Okej, 188. Ale to i tak jest minus, widzowie. I tak to jest minus. Eternal Prince. Dawno jej nie otwierałem. Proszę. No tutaj też może ładnie dropnąć. No <laughs> Dragon Lore obok. Ja pierdzielę, my dostajemy Kałacha Asimowa tej za 30. Za 63. Ja pierdzielę, no niedobrze. Kurczę pieczona. Lipa, lipa. Może Hardened za 25 dolarków. Lecimy. Może tutaj jakaś kostka wyleci. Ta skrzynka pamiętam, że kiedyś kurczę 15 dolka kosztowała, nie? Ale okej, jest kostka. Mamy kostkę. Gut Knife, Case Hardened. Good, gitara. Gitara, gitara. 221. Ta skrzynka może kurczę oddać. Ta skrzynka może oddać. Lecimy 10 skrzynek. Proszę, Hellcase. Bowie Knife obok i żadnej kostki. Ja pierdzielę. Ej, dobra. Nie podoba mi się to. Ja wierzę w tą skrzynkę, widzowie. Tak jak wy prawdopodobnie też wierzycie. Nie, nie wydam całego balansu, spokojnie, żeby nie było, że zaraz tutaj wydamy. Ale widzowie, 20 skrzynek jeszcze Hardened może być polecone, bo tutaj może być kostka. I mamy... Nie, nie mamy rękawiczek. O Boże. To nie, no nie gadajcie widzowie, że to taki będzie lipny koniec odcinka. No nie może tak być. No jedna kostka jest, ale co to da, jak to net profitu nie będzie prawdopodobnie, chociaż będzie 329 dolarków, ok? Jakiś bajonecik tutaj Case Hardened by się przydał, naprawdę, jakiś bajonecik Case Hardened albo karambicik. I ja przeleciał tak blisko, no. Tak blisko, a tak daleko jednak, nie? Dobra. Do 500 idealnie będzie. Proszę, Hellcase. Nie, no jestem załamany. Jestem załamany. Naprawdę jestem załamany, widzowie. Tak nie miało być. Ja pierdzielę. 542 dolarki. Wyripowało nas strasznie. Tiger Tooth Family. Zaryzykujmy. Ja powiedziałem, że to będzie odcinek ze wszystkich skrzynek, więc proszę.
Ja pierdolę. Dobra. Dobra, widzę. To jest chyba koniec odcinka, tak mi się wydaje. No bo nie widzę sensu dalszego, wiecie? Ja po prostu nie widzę tutaj dalszego sensu lecenia. Ostatnie 5 skrzynek Dream. To co będzie, lecimy na kontrakcik. Pewnie będzie 5 razy P250 see you later. A nie, okej, AWP Onitaji? 224 dolary. Super. Ja nawet nie zwróciło, ty. No okej, znowu, ale na 22% to jest ogólnie tylko na profit. 666, okej. Dało fajnie. Ja pamiętam, widzowie, te skrzynki tak mocno kiedyś leciliśmy z nimi. Ale kurczę, one potrafią zabrać totalnie, wiecie? Naprawdę one potrafią zabrać. I miejmy nadzieję, że nie zabierze nam nic teraz. Proszę. A, Simov i Wulkan. Lipa, lipa, lipa. Dobra. No nie wiem, co tutaj możemy, widzowie, zrobić. Chyba już nic. No niestety, nawet Hot Rod przeleciał, mamy tylko jedną kostkę, ale to i tak nie będzie, widzowie, profitu. Trzy skrzynki ostatnie nam zostały. Flip Knife Autotronic, okej. Ja może kiedyś wyjdę z tej skrzynki, nie? Naprawdę, może kiedyś z niej wyjdę, ale zobaczymy. Lecimy dalej, Huntsman. Okej, Flip Knife i Huntsman, git. I SSG, okej. 445, to widzowie wracamy jakimiś krokami, nie? Wracamy jakimiś krokami. <gasps> Butterfly! Tak jest! Mamy to! Wiedziałem, że ta Dream skrzynka odda. Wiedziałem. Dobra widzowie, 1200 dolarków. Otwieramy ostatnie 5 skrzynek Dream i kończymy odcinek. Będziemy na 400 dolarów jak coś na minus. Jakby ten Hot Rod poleciał, ale jest wulkan w dobrym stanie. Proszę. 285, ale okej, jest profit. Jest profit, to jest, widzowie, najważniejsze, tak? To jest, widzowie, najważniejsze, że jest proficik i to na tyle będzie raczej. Huntsmanik będziemy mieli 1000 dolarków, widzowie. Nie ma co dalej kręcić. Jak wam się materiał, widzowie, spodobał, wygraliśmy Butterfly Knife, więc mega fajnie. Zostawcie łapkę w górę, suba wraz z dzwoneczkiem, komentarz napiszcie, jaki chcecie skin na konkursik dla was. Ja wam bardzo pięknie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Przypominam, kodzik promocyjny, kodzik Benkol, darmowe 70 centów oraz 10% do depozytu. Trzymajcie się, hej!